Głównym bohaterem tego odcinka będzie zwierzę, które żyje znacznie bliżej nas niż myślicie. Niektóre zwierzęta możecie zaobserwować w parku, inne przy ruchliwej ulicy, a jeszcze inne nad Wisłą. Razem z przyrodnikiem Grzegorzem Stopą podążymy śladami bobra. Przekonacie się, jakie są jego przysmaki, dlaczego nie buduje tam na Wiśle i w jaki sposób wpływa na kształtowanie nadwiślańskiego krajobrazu Warszawy. Zapraszam.
Chodźcie, chodźcie. Chcę Wam pokazać coś, co, coś ciekawego, co znalazłem tutaj w krzakach. Zobaczcie, ktoś tutaj naciachał tych patyków. Może powiecie, no co, normalne patyki naciachane. Yy, Może to po prostu człowiek zrobił i po prostu chciał naciąć patyków, no normalna sprawa. Yy, Ale zobaczcie, że to musiał być, jeżeli to był człowiek, to to był chyba jakiś bardzo dziwny człowiek, dlatego że obcinał te patyczki, a następnie obrał je z kory przy pomocy zębów. Myślicie, że to się często zdarza, że ludzie zębami okorowują patyki? Wydaje mi się, że nie i że zrobił to bóbr. Słuchajcie, mamy tutaj ślady bobra. To jest super zwierzę, które żyje w Warszawie, właśnie nad Wisłą i chciałem Wam dzisiaj o nim opowiedzieć. To może się zastanawiacie, czemu bóbr tak ogryza ten, tą korę? Często ludzie mówią, że to jest dlatego, że, mm, że bobry ostrzą sobie w ten sposób zęby. Słyszałem już bardzo wiele razy taką historię. Ale spróbujmy, jak tacy detektywi, spojrzeć na tą zagadkę. To jest patyk wierzby, czyli takiego krzewu albo drzewa. I to jest roślina. Rośliny to są takie dziwne istoty w porównaniu na przykład z nami, albo z bobrami, albo z biedronkami czy innymi zwierzętami. My mamy gęby i jeżeli y, chcemy coś zjeść, to musimy sobie to wsadzić do gęby i, y, i zjeść ten pokarm. Najpierw musimy go znaleźć, a potem go zjeść. Natomiast rośliny potrafią sobie swój pokarm, cukier, zrobić same. One nie muszą niczego zjadać i jak pewnie zauważyliście, rośliny nie mają gęby. Więc one tworzą sobie cukier w liściach, ale muszą też coś pić. Piją wodę przy pomocy korzeni. No i teraz, jak ta roślina ma to zrobić, żeby woda dotarła do liści, żeby liście miały co pić, a jednocześnie, żeby cukier dotarł do korzeni, żeby korzenie miały co jeść. Więc musi cukier płynąć do korzeni, a woda musi płynąć do liści. I są takie dwa kanały, które, przez które płyną te substancje w każdej roślinie. To, co jest jasne i co bóbr zostawił, to jest drewno, którym płynie woda. Bóbr nie jest zainteresowany wodą, która jest w tej wierzbie, dlatego że on może się na przykład napić wody z Wisły. Natomiast jest zainteresowany tym cukrem, który płynie w takiej warstwie, która się nazywa łyko i która się znajduje pod korą. Więc on zjada korę i zjada to łyko, bo tam jest cukier, który go najbardziej interesuje. Bobry mieszkają sobie w wodzie, wychodzą na brzeg, zjadają te witki wierzbowe. Jeżeli wyrośnie jakieś większe drzewo, to one je ścinają. Bóbr może ściąć nawet takie wielkie drzewo. No i teraz można się zastanowić, po co bóbr ścina takie wielkie drzewo? Chodzi o to, że bóbr najbardziej lubi te witki, te małe wierzbowe gałązki. Jak ścina drzewa, to już nie ma drzew, tylko wyrastają same takie małe wierzby. Czyli możemy powiedzieć, że bóbr jest takim jakby rolnikiem. Zamiast lasu utrzymuje swoją uprawę wierzby, czyli tego, co najbardziej lubi jeść. No to jak wyglądają te bobry? Mm, coś już o tym wiemy, bo widzieliśmy, że one ostrymi zębami ogryzają korę z gałęzi. Bóbr to jest trochę taka wielka mysz. Yy, on należy do takiej grupy, które się nazywają gryzonie, które świetnie gryzą różne rzeczy, jak sama nazwa wskazuje. To jest taka grupa ssaków. A co to są ssaki, to możecie spytać rodziców. Myszy y, żyją w norach i bobry też żyją w norach. Jeżeli nie ma dobrego miejsca do tego, żeby wykopać norę, to wtedy bóbr może sobie tą norę sam zbudować. Bierze wtedy mnóstwo takich patyków, układa z nich taką wielką górę, a pod spodem jest taka pusta przestrzeń, w której on mieszka. Czyli sam sobie może zbudować norę. I taką norę nazywamy wtedy żeremię. Bobry, tak jak inne gryzonie, to są zwierzęta roślinożerne, one się boją drapieżników. Takim drapieżnikiem dla bobrów może być wilk, jak mieszkają w lesie, ale w Warszawie nie ma wilków, więc tutaj na przykład mogą się bać psów, które mogłyby je atakować i je pogryźć na przykład. Bobry mają taki niezwykły sposób, żeby uniknąć tego, żeby ktoś je zaatakował. One mieszkają w wodzie. To jest taki dziwny gatunek, który z jednej strony zjada patyki, które rosną na lądzie, a z drugiej strony mieszka w wodzie. Więc łączy oba te środowiska. Kiedy bobry mieszkają nad jakąś małą rzeką, to one wtedy budują tamy, pewnie o tym słyszeliście, i one mogą wtedy zatrzymać wodę na tej tamie i woda Tak się zderza z tamą i się robi jezioro. I wtedy jest dużo bezpiecznego jeziora, w którym bóbr może pływać. Ale tutaj w Warszawie ciężko byłoby bobrom zatrzymać tą rzekę. Tak jak widzicie ją za mną, ona jest bardzo szeroka i zbudowanie takiej wielkiej tamy to chyba byłoby za dużo dla bobrów. A poza tym tutaj jest już tyle wody, że w sumie to wystarczy tym bobrom do tego, żeby czuć się bezpiecznie. Na koniec chciałem się z Wami podzielić taką myślą, jak to jest super, że w środku Warszawy są takie krzaki, w których mogą mieszkać bobry i różne inne dzikie zwierzęta. A zobaczcie, że za mną jest już zaraz Stare Miasto i Centrum Nauki Kopernik, sam środek Warszawy. Czy to nie jest super, że my możemy mieć w mieście i to, i to?
Cześć! Bardzo jest mi miło spotkać się z Wami w tej internetowej przestrzeni. Poznaliście już dzisiaj bobry i ich naturalne środowisko, e, które zamieszkują warszawską Pragę. Kto by się spodziewał? Czasami przechadzając się Warszawą i po jej okolicach, po różnych skwerach, parkach, nie do końca zauważamy zwierzęta, które je zamieszkują. Dzisiaj będziemy uczyć się rozpoznawać ich charakterystyczne cechy po to, żeby być może następnym razem podczas spacerów udało Wam się rozpoznać te miejskie zwierzęta. Będziemy do tego potrzebować, oprócz oczywiście wytężonego wzroku, wyobraźni. No ale domyślam się, że tego Wam nie brakuje. Dzisiaj zaproponujemy Wam zabawę w Teatrzyk Cieni. I na początek mam pytanie do dziewczyn, do
Dagny.
Ingi.
i do Igny, które są dzisiaj z nami. Dziewczyny, czy kiedykolwiek zdarzyło Wam się bawić w taką zabawę, kiedy za pomocą kształtów pokazywaliście na przykład różne zwierzęta, a później ożywialiście je właśnie palcami, tak? No i zgadywaliście, jakie zwierzę kryje się za danym cieniem?
Tak.
Tak.
No to super, no to dziewczyny mają już wprawę. Zobaczymy, jak im pójdzie i Was z ekranów również zapraszam do wzięcia udziału. Co to może być?
Dzik.
Mhm, świetnie!
Wiewiórka.
Wiewiórka.
Wiewiórka. A po czym poznałyście?
Po ogonie.
Pogoń.
Mhm, czyli wiewiórka ma taką specyficzną kitę, można byłoby powiedzieć. No a to jestem ciekawa, czy Wam się uda.
Wrona.
Wrona, aha. Super.
Łoś.
Łoś.
No, zgadza się. A co takiego charakterystycznego ma łoś, że można go z daleka już poznać?
Rogi. Rogi.
Rogi, czyli ma takie poroże duże, tak?
No, tego osobnika jestem ciekawa, czy znacie.
Szczur.
Szczur. Mhm.
Po ogonie.
Po ogonie, czyli długi, taki długaśny ogon. A to?
Lis.
I co tutaj jest takiego interesującego?
Też ogon.
Też ogon, tak? Czyli taka lisia kita, można byłoby powiedzieć. No i bohater naszego dzisiejszego odcinka przyrodniczego, czyli bóbr, zgadza się.
Bóbr.
I co jest z jego ogonem?
Jest płaski.
Jest płaski. Mhm. Super. No, jak widać, dziewczynom poszło e, wspaniale. Widać, że macie wprawę. E, jestem ciekawa, jak to jest z Wami zza ekranów. E, zapraszamy Was do powtórzenia takiego teatrzyka cieni. Będziecie potrzebowali źródła światła, prześcieradła, chęci. E, no a wszystkie sylwetki zwierzaków do wycięcia znajdziecie w linku pod odcinkiem. Zapraszamy.